Możesz mi...
Cześć!
Hejka!
E, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie room tour mojego króliczka. Jestem z Nadią, która tutaj...
Cześć! Znaczy może widać moją głowę, ale nie twarzy.
No dokładnie. Długo nie nagrywałyśmy odcinków.
Ja jestem w ogóle z Cakey L P S, więc...
Tak, ale często się widujemy, bo mieszkamy w tym samym kraju, ale i w tym samym...
Mhm.
No, też w Niemczech, ale jednak się tak nie widujemy.
I robimy room tour króliczka.
I robimy room tour mojego króliczka Tuptusia. Przywitaj się. No. Jakoś nie chcę. Tutaj mam toaletkę, która właśnie tak się prezentuje. I taka to jest klatka. Tutaj jest toaletka, na której Tuptuś właśnie tutaj po prostu jest.
Pada śnieg.
<laughs> E, tutaj jest taka cegła, na której ma jedzonko i kolbę.
<laughs> I gigantyczna kula.
No i tak, przejdziemy za chwilę do gigantycznej kuli.
Co to jest?
To jest hasło dla tych.
A.
Tutaj jest znowu toaletka, bo on lubi w ten róg albo w ten sikać, ale teraz jakoś się przeszedł do tego rogu, bo teraz mam wrażenie, że on myśli, że to jest jakaś taka, nie wiem, że on tutaj po prostu śpi. Tutaj mam właśnie ten róg i tutaj mam pusty róg i tutaj mam taką właśnie piłeczkę, którą kupiłam za jeden euro. I ona się prezentuje tak. E, tutaj powpychałam jedzenie, bo tutaj tak naprawdę były kulki i tu ktoś lubi się tym bawić. I tutaj ma jeszcze pożywienie w środku i tutaj są chyba seler chyba i takie warzywka, marchewka i tak dalej. I tak się ta klatka w ogóle tak prezentuje.
I jeszcze to.
No i taką kulę na sianko. I tak, na dzisiaj już kończymy i do następnego odcinka. Pa!
Pa.